Nigdy nie zapomnę tamtego wieczoru, gdy wszystko zaczęło się zmieniać. Siedziałem samotnie w starym pokoju z jednym oknem, patrząc w pustkę nocy i zadając sobie pytanie, które wiele razy próbowałem zignorować. Dlaczego wciąż wracam do tych samych błędów, skoro tak bardzo chcę się zmienić? To nie było pytanie teologiczne, nie było filozoficzne, to było krzyk duszy. W tamtej chwili poczułem się jak człowiek, który próbuje wspiąć się po śliskiej skale bez lin, bez wsparcia. Ile razy obiecywałem sobie już nigdy więcej. Ile razy zrywałem się z łóżka, przekonany, że teraz to już na pewno się zmieni, tylko po to, by za kilka dni, godzin, czasem minut znów upaść? Zawsze myślałem, że problem tkwi we mnie, że jestem za słaby, za mało wierzący, może zbyt uparty. Ale prawda była inna. Nikt mi nie powiedział, że próbuję wygrać walkę, nie mając nawet mapy pola bitwy. Widzisz, cały system, który miał mnie wyzwolić, był pełen luk. Mówiono mi, że wystarczy się modlić,